Aby skutecznie dostosować proces współpracy z kontrahentami do RODO, należy zwrócić uwagę na trzy kluczowe aspekty. Po pierwsze, na spełnianie obowiązku informacyjnego w stosunku do kontrahentów i ich przedstawicieli. Po drugie, na podstawę prawną przetwarzania. I po trzecie, na ewentualny stosunek powierzenia pomiędzy nami a kontrahentem, który w takich relacjach może wystąpić. Zacznijmy od obowiązku informacyjnego i od tego, jak różni się on przy współpracy z kontrahentami, którzy prowadzą swoje przedsiębiorstwa w formie jednoosobowych działalności gospodarczych, a tych, którzy są osobami prawnymi. Jeśli chodzi o obowiązek informacyjny, musimy pamiętać, że jednoosobowe działalności gospodarcze traktujemy na równi z innymi osobami fizycznymi. To znaczy, że nie ma wielkiej różnicy, czy obowiązek informacyjny spełniamy w stosunku do Anny Nowak, która zapisuje się na newsletter, czy Jana Kowalskiego, który kupuje przedmiot przez internet. To, o czym musimy pamiętać, to że w stosunku do takiego kontrahenta obowiązek informacyjny musimy spełnić i myślę, że najwygodniejszą formą jego spełnienia byłoby umieszczenie takiej klauzuli w umowie z takim kontrahentem. Jeżeli nie zawieramy z nim pisemnej umowy, wówczas klauzulę informacyjną możemy przesłać mu w odpowiedzi na potwierdzenie zamówienia czy na otrzymaną fakturę. Oczywiście obowiązku informacyjnego nie musimy spełniać w stosunku do kontrahentów, którzy są osobami prawnymi, natomiast nie oznacza to, że przy współpracy z takim podmiotem nie musimy obowiązku informacyjnego spełniać w ogóle, ponieważ tutaj pojawią się dane osób fizycznych w postaci pracowników, współpracowników i osób do kontaktu po stronie takiego kontrahenta, który jest osobą prawną. O ile ciężkie byłoby spełnienie obowiązku informacyjnego w stosunku do każdej z tych osób z osobna, o tyle bardzo wygodnym rozwiązaniem byłoby tutaj spełnienie tak zwanego obowiązku krzyżowego, który polega na umieszczeniu takiej klauzuli w umowie z kontrahentem, w której zobowiązujemy naszego kontrahenta do spełnienia w naszym jako administratora imieniu obowiązku informacyjnego w stosunku do jego pracowników i współpracowników. Wówczas do takiej umowy jako załącznik powinniśmy dodać treść takiej klauzuli informacyjnej. Innym sposobem, myślę, że takim dodatkowym i bardzo również wygodnym, byłoby umieszczenie odnośnika do klauzuli informacyjnej w stopce mailowej. Jeżeli chodzi o drugi aspekt, czyli podstawę prawną przetwarzania, w przypadku kontrahentów, którzy są osobami fizycznymi prowadzącymi jednoosobowe działalności gospodarcze, tu podstawą prawną będzie artykuł 6 ust. 1 litera b RODO, czyli dane będziemy przetwarzać w związku z realizacją umowy, której stroną jest osoba fizyczna. Oczywiście ta sama podstawa prawna nie znajdzie zastosowania przy współpracy z kontrahentami, którzy są osobami prawnymi. Natomiast tutaj podstawą prawną będzie artykuł 6 ust. 1 litera F RODO, czyli prawnie uzasadniony interes administratora, ponieważ naszym prawnie uzasadnionym interesem jest to, aby prawidłowo zrealizować umowę, która łączy nas z kontrahentem.
Trzeci aspekt, czyli ewentualny stosunek powierzenia pomiędzy nami jako organizacją i naszymi kontrahentami. Tutaj bardzo często będzie to wyglądało w ten sposób, że relacja, która będzie nas łączyła z kontrahentami, będzie na zasadzie A do A do, czyli będzie dwóch odrębnych administratorów. Taka sytuacja będzie miała miejsce w sytuacji, w której zakupujemy towar od naszego kontrahenta czy dostawcy, czy wypożyczamy samochód z wypożyczalni samochodowej. Natomiast w niektórych sytuacjach ta nasza współpraca będzie się opierać na stosunku powierzenia, to znaczy my będziemy administratorem danych, a nasz kontrahent podmiotem przetwarzającym, działającym w naszym imieniu i na naszą rzecz. To będzie miało miejsce na przykład w sytuacji outsourcowania usług księgowych czy korzystania z usług firmy utylizującej dokumenty. Musimy pamiętać, że w takiej sytuacji należy nie tylko zawrzeć umowę powierzenia z takim podmiotem, czy za pomocą innego instrumentu prawnego uregulować jakoś tą naszą współpracę i powierzenie, które stanowi trzon tej współpracy, ale również należy w sposób odpowiedni tego kontrahenta dobrać. Czyli zanim podejmiemy współpracę z takim kontrahentem, musimy upewnić się, że zapewni on bezpieczeństwo powierzonych mu informacji. Możemy to zrobić na przykład przy pomocy audytu, co na pewno powinno znaleźć zastosowanie przy większych, ważniejszych kontrahentach, czyli powinniśmy sprawdzić, czy jego system ochrony danych osobowych jest dostosowany do RODO. Natomiast w przypadku innych, może mniejszych kontrahentów, tutaj działaniem wystarczającym wydawałaby się ankieta dla procesora, dzięki wynikom której moglibyśmy sprawdzić, czy nasze dane, które planujemy powierzyć takiemu kontrahentowi, będą bezpieczne.